Fortnite rozdział drugi wprowadził naprawdę wiele istotnych zmian.
Dlatego postanowiliśmy zrobić poradnik, jak używać tych wszystkich nowości w praktyce. Pamiętajcie też o zostawieniu subika.
I łapeczki w górę, a my bez zbędnego przedłużania zapraszamy do oglądania.
Jeśli chodzi o to, jaką pompę wybierać w nowym sezonie, bo na pewno dużo osób się zastanawia, no to pompy wolne dostały niestety dość sporego nerfa tak naprawdę, bo już niebieska pompa, tak jak wcześniej, nie zabija na hita w głowę, a bije tylko sto osiemdziesiąt, przy czym Tactical bije sto siedemdziesiąt siedem, także naprawdę jeśli te wolne pompy zostały znerfione, no to Tactical staje się tak naprawdę też grywalną opcją, możemy tak samo używać właśnie Tacticala jak wolnej. Wyjątkiem są oczywiście pompy złote i fioletowe, gdzie zawsze lepszą opcją już będzie pompa wolna, bo pompa wolna już każda może zabijać na hita, zarówno fioletowa, jak i złota, więc jest to coś, co naprawdę jest mega ważną opcją, jeśli chodzi o Fortnite'a, więc do niebieskiej po prostu wybieramy sobie zależnie, czy tam walczymy na blisko, czy na daleko, a już złotem to zawsze bierzemy sobie wolną pompkę. Mega ważna informacja, którą odkryliśmy przed chwilą, jest, że pamiętacie, z tej pompy, czyli z Tacticala fioletowe, y, tego fioletowego i złotego, zawsze po edycji była opóźnienia, zanim można było strzelić. I właśnie tak to wyglądało, że nie dało się jakby od razu po edycji strzelić, trzeba było odczekać jakąś, nie wiem, pół sekundy. Teraz każda pompa ma takie opóźnienia, czyli Tactical też trzeba odczekać przed strzałem, wolna pompa też trzeba poczekać, aż on wyciągnie tą pompę, zanim strzeli. I tak samo ta wolna pompa, która została dodana, tak przywrócona, też trzeba odczekać po edycji. Czyli teraz na pewno nie warto już tak edytować, że edytujecie i strzelacie, tylko z każdej edycji trzeba edytować i dopiero pikować, bo po prostu już nie ma tej przewagi, że po prostu możecie od razu zedytować i strzelić. Jeśli chodzi o S M G-ki, to powrócił stary S M G, który już kiedyś był w Fortnite i jego złota i fioletowa wersja to P dziewięćdziesiąt też powróciła. Jeśli chodzi o damage, to damage ma na pewno większy właśnie fioletowa i złota, ale z tego co widzę, to one trochę wolniej strzelają, także pewnie strzały nie będą przechodzić tak często przez ścianę i ogólnie też strzały przechodzą rzadziej niż steka, którego, do którego się przyzwyczailiśmy. Zobaczcie sobie. Bardzo rzadko przechodzi jakiś strzał. Tak naprawdę na cały magazynek przechodzi, no teraz nawet żaden strzał nie przeszedł. Teraz jeden strzał.
Z P dziewięćdziesiąt, no tak naprawdę no rzadko przechodzą te strzały w porównaniu z tekiem z poprzedniego sezonu, także warto to wziąć pod uwagę.
Warto również wspomnieć, że P dziewięćdziesiąt ma więcej amunicji, ponieważ chyba jest czterdzieści ammo, nie? W magazynku.
Tak, dokładnie, czterdzieści i robi więcej damage'a. Więc S M G-ki w tym sezonie mniej do spamowania w budowlę, a raczej bardziej do dobijania właśnie przeciwników po pompach, które zostały właśnie osłabione. Myślę, tak bardziej w taki sposób się je będzie używać. Jeśli chodzi o pistolety, to mamy tutaj też fioletową i złotą opcję, co jest nowością. I jeśli chodzi o fioletową i złotą opcję, można je używać jak S M G-ki, bo biją w miarę dużo i o dziwo są całkiem niezłe. A dodatkowo, tak samo jak z S M G-ków, przebijają przez ściany raz za czas. Naprawdę jest dość szybko strzelny ten pistolet, więc warto go właśnie używać czasem w taki sposób zamiast S M G-ka. Masz pięćdziesiąt sześć damage'a w głowę, jak widzicie, z takiej odległości. Aczkolwiek no na daleko już nie jest zbyt dobry, tak samo jak S M G, więc bardzo podobna tutaj broń, która też teraz może być właśnie wykorzystywana. Dobra, to przejdźmy sobie do broni na daleko i tutaj warto zaznaczyć, że Epic Games zwiększyło Blooma, czyli jeśli chodzi o M K, to celownik się bardziej rozszerza. Na pewno jest teraz trudniej trafiać i pewnie wszyscy to zauważyli, niedużo osób to jeszcze wie, bo to jest dopiero początek sezonu. I dodali oczywiście też bursty. Burst bije mniej, bo sześćdziesiąt w głowę, M K bije sześćdziesiąt sześć, tak samo złoty burst bije sześćdziesiąt sześć w głowę, a, Fama, a Scar siedemdziesiąt dwa. Ale wszystkie te bronie do spamu naprawdę mega się rozszerza celownik, dużo bardziej niż wcześniej, więc no zależy od sytuacji tak naprawdę, która jest lepsza, aczkolwiek no ja na przykład z burstami os-, fajnie mi się gra i z burstów szczerze mówiąc lepiej mi siada. Można fajnie szybko wychylić, schować się, także warto dać szansę tym burstom.
Ogólnie z gry usunęli heavy snajperkę, co oznacza mniej więcej tyle, że już nie mamy broni, która rozwala na jednego hita ścianę, nawet z drewna, więc zobaczcie, no nie ma szans się przebić. Tak to właśnie wygląda teraz ze snajperek, już się nie przebijemy.
No dokładnie, a tak to się nic za dużo nie zmieniło, strzela się tak samo. Każda snajpa oczywiście na hita w ciało daje ponad stówę, a na hita w głowę zabija, więc no tutaj nie ma co dużo mówić. Jeśli chodzi o rakietnicę, no to już szara rakietnica rozwali każdego drewnianego boksa na hita, ale szara rakietnica nie rozwali już cegieł. Zostaje dziesięć trzydzieści H P. Metal szara rakietnica rozwala oczywiście na dwa hity. A jeśli chodzi o złotą rakietnicę, no to nawet złota rakietnica metalu oczywiście nie przebije, tak jak było to wcześniej. Aczkolwiek od niebieskiej rakietnicy wzwyż, czyli niebieska już może rozwalić cegłę na hita. Zielona jeszcze nie może, zielona zostaje trochę H P-ków. O, tutaj akurat góra wybuchła, więc to jest tak na pograniczu. Niektóre ściany rozwali, niektóre nie. Niebieska już całkiem rozwala po prostu cegły, więc z niebieskiej już spokojnie możecie w ceglane ściany strzelać.
Warto też dodać, że Epic Games dodało super opcję, którą już bardzo długo wszyscy oczekiwali, czyli tutaj e, jest ta opcja potwierdź edycję przy puszczeniu przycisku. Dokładnie tak. A co to oznacza? Że wcześniej musieliśmy kliknąć przycisk edycji, puścić przycisk edycji, zedytować, kliknąć przycisk edycji i znowu puścić przycisk edycji. A teraz wystarczy, że klikniemy raz przycisk edycji, klikniemy lewy przycisk myszy, żeby zaznaczyć i jak puścimy lewy przycisk myszy, to się zedytuje. Widzicie, nie mam ręki na klawiaturze aktualnie i się edytuje w momencie, kiedy puścimy lewy przycisk myszy. Czyli tak naprawdę połowę mniej wystarczy, znaczy nie trzeba dwa, dwa razy kliknąć przycisku edycji, tylko raz. Dzięki temu można edytować dużo szybciej. Polecam każdemu włączyć sobie tą opcję i uczyć się właśnie tak grać, bo będziecie edytować naprawdę dwa razy szybciej. Dobra, zobaczmy sobie też, jak działają wszystkie ryby, które możemy złowić w gierce. Jeśli chodzi o rybę tą zwykłą, szarą, to leczy ona dwadzieścia pięć H P, ale warto zaznaczyć, że ona leczy max do siedemdziesięciu pięciu, czyli tak jak bandaże. Zielona ryba, złota rybka natomiast leczy nas dokładnie pięćdziesiąt H P i ona może leczyć do stu, czyli można zjeść dwie po prostu zawsze. I nie leczy w ogóle kewa, czyli po prostu do stówy, tak jak apteczka, ale używa się naprawdę bardzo szybko. Fioletowa ryba natomiast leczy też pięćdziesiąt H P, tylko że ona może leczyć też kewa, także możecie się nią do dwustu H P wyleczyć, więc naprawdę warto taką łowić, a jak widzicie, czas użycia jest tak krótki, że nawet takie rybki warto nosić sobie w ekwipunku.
Na jednej z nowych miejscówek, a mianowicie na siorbanych szuwarach, tak, nie pytajcie, nazwa jest dosyć głupia, można leczyć się tutaj w jeziorku. Normalnie leczycie się jeden H P na sekundę lub jeden kewika na sekundę, więc możecie się tu wyleczyć tak naprawdę do fulla z całym swoim składem.
A tutaj, jeśli ktoś by nie wiedział, jest dość fajna kryjówka, możecie się tu schować i tak naprawdę w ogóle was nie widać. Więc nie dość, że możecie się leczyć, to jeszcze zrobić sobie zasadzkę na przeciwnika. W ogóle was nie widać tak naprawdę. Więc naprawdę fajna miejscówka i takie jeziorka tutaj z tego co widzę są dokładnie trzy dookoła tej miejscówki.
Na całej mapie porozrzucane są beczki ze slurpem, które jak rozwalimy, dają nam troszeczkę H P. A mianowicie ile?
dziesięć, te dziesięć.
dziesięć H P, dziesięć kewika zawsze się przyda. A jeżeli chodzi o te wielkie, to
Uuu, sześćdziesiąt osiem, czekaj, <laughs> jeszcze jedno muszę rozwalić, bo nie...
dla sprawdzenia, żeby mieć tutaj y, pewność,
dziewięćdziesiąt trzy, czyli dwadzieścia pięć. Nowym pojazdem na mapie są teraz łodzie, które mogą pomieścić cały skład, czyli do czterech osób. Mają też takie działko, które strzela dość wolno, bo zobaczcie sobie, w takim tempie i strzela po jednej rakiecie. Rakiety są te dość mocne do niszczenia budowli oczywiście, ale nie są zbyt O P.
Jeśli chodzi o łódkę, to można jeździć zarówno po wodzie, jak i po lądzie. Po lądzie dostajemy co sekundę jeden damage'a, jak jeździmy, ale jest to naprawdę sensowny środek transportu. Wiadomo, czasem po górce jest ciężko wjechać, ale na buście myślę, że pojazd na pewno nadaje się też do przemieszczania po lądzie.
Oczywiście chodzi tutaj o H P naszej łódeczki, a nie nasze, naszych postaci.
Do takich oto kupek z sianem możemy sobie wskoczyć, ale kolejnym też zastosowaniem jest po prostu to, że możemy zejść z wysokości bez otrzymania fall damage'a. Wystarczy, że będziemy spamować przycisk użycia podczas spadania. No i oczywiście możemy też się w nich schować.
Dokładnie to samo tyczy się naszych śmietników porozrzucanych po całej mapie. Również tutaj e, eliminuje jakiekolwiek obrażenia z upadku i można się fajnie schować. Haha, Sugar, jesteś śmieciem w śmietniku.
Prawdopodobnie na każdej miejscówce oraz w niektórych miejscach na mapie są właśnie takie tutaj jakby miejsca, w których można sobie ulepszyć broń. Teraz pokażemy, ile kosztuje ulepszenie każdej broni na poszczególne poziomy. Z szarej na zieloną jest to pięćdziesiąt każdego materiału. Także ulepszamy sobie, zajmuje to dosłownie chwilę. I już mamy zieloną pompkę. Na niebieski z zielonego sto pięćdziesiąt każdego materiału. Ulepszamy sobie i już mamy niebieską pompkę. Na, potem na fioletową z niebieskiej po dwieście pięćdziesiąt, także już sporo, ale to na pewno różnica jest w pompie duża. I jeśli chodzi o maksymalny poziom, to kosztuje nas to trzysta pięćdziesiąt każdego materiału, żeby mieć złoty item. Więc naprawdę warto brać pod uwagę, jeśli czasem mamy słabszy ekwipunek, możemy po prostu podejść do takiego miejsca i sobie go ulepszyć. Fajnym itemem, który został dodany też w tym sezonie, szczególnie, że mamy teraz składziki, jest taka broń, która zajmuje aż dwa sloty, a ona leczy po prostu i siebie, można nią leczyć i sojuszników. Zobaczcie sobie, strzelacie sobie pod nogi i leczy was piętnaście H P. To jest taka wyrzutnia bandaży, leczy tyle co bandaż, aczkolwiek ona leczy od razu i leży do stówy, także naprawdę warto używać. Możecie też właśnie wyleczyć sojusznika albo właśnie rzucić na ziemię, że wypada wam bandaż. A jeśli traficie w sojusznika... A, to nie jest sojusznik. <laughs> Dlatego nie mogę go wyleczyć, ale jeśli strzelicie w sojusznika, to od razu go leczycie tak jak siebie, dokładnie piętnaście H P po prostu. Pokaż też, jak daleko można strzelać. Na bardzo daleką odległość można leczyć sojuszników, tylko naprawdę ciężko tym wycelować, bo nie wystarczy, że celujecie w niego, a musicie też do góry, bo to opada jakby ten bandaże. Także fajna na pewno opcja.
Mamy nadzieję, że takie krótkie omówienie tych wszystkich spraw, trików oraz rzeczy związanych z nowym sezonem wam się przydadzą, a my będziemy się już z wami żegnać.
Trzymajcie się, cześć, cześć i do następnego materiału.
Łapka, subik z dzwonem jeszcze musi być zostawiony, kodzik zjednoczeni w sklepie, Eluwa.
Cześć, cześć.
Tell me where the cash at. I've been on the fast track.
Shorty want my heart, but I can never backtrack. I just wanna smash that, hit it, then I pass back. Shorty want my heart, but I can never backtrack.